Jadłem kiedyś u nich z okazji święta Paschy. Pyszny do tego, poza tym, że biblijny. I cómo se hace? A ver.
Ofrenda de, de sartén.
Mhm.
Dice sartén, está friendo ahí, cerca.
Sí, sí. Chleb ofiarny musi być z mąki pszennej, bez polepszaczy, spulchniaczy, drożdży i zakwasu, sin levadura. Levadura to jest od podnoszenia chleba. Uwaga! Gołąbek też może iść na ofiarę. To Państwo mogą z, pamiętać z niedzielnych czytań. Wdowa jakaś biedniutka może przynieść gołąbka na ofiarę. I uwaga, trzeba do podrzynania gardeł podchodzić rytualnie w taki sposób, żeby kości nie przeciąć. Przecina się tylko tę żyłę, która życie daje i potem spuszcza krew. To samo z barankiem. Troszkę inaczej zrozumieli konstrukcję i użycie pieca chlebowego. No niby ten piec chlebowy wygląda tak. I pomyśleli sobie tak, aha, to trzeba postawić na piecu chlebowym patelnię wypełnioną olejem i wrzucić do tego oleju chlebki, tak jak się tutaj wrzuca empanady.